Cześć, witajcie, tu Frodo i aGa Em.
Witamy, witamy.
Aga, Aga, jesteś?
Jestem, no mówię, to ty daj, że ślinę przełknąć.
I od razu mam ruinkę świecącą.
O, ej, ty, ja też mam.
Słuchajcie,
O, wiesz co, nie wiem, czy nie będzie ta.
chciałem zobaczyć Sadako.
E, Grzesiu, nie. Mm. Eee.
Eee, wiem.
Wiesz, która, nie? Ta. Idzie coś.
Słuchajcie, bo ja chciałem zobaczyć mapę.
Killer się wyłączy zaraz. Ogólnie jest tak, jest więcej przejść, ogólnie dziur w ścianach, no jest podzielona na pół.
Ja muszę zobaczyć.
Więc jedna jest z ogrodem, masz z ogrodem, otwartym, z ogrodem?
Rzeczywiście tędy można przejść, ale jaja. Nie wiem, idę górą na razie, patrzę tu. No bo oni to zmienili, tak Aga? Bo oni powiedzieli, że, że jest za, za dużo, za duża ta mapa.
Za duża i oni słuchają graczy.
No, słuchaj, kiedy kurwa nie trzeba.
Wiesz co, nie wiem jaki jest killer, ale cały czas go słyszę, ale nie potrafię skojarzyć tej muzyki. To jest.
Dobra, robię gena gdzieś.
Le, Boże, nie Legion, mm, ten. Oni.
O, tutaj? Będzie mu ciężko.
Tak, tylko wiesz co? O kurwa!
Mhm.
<laughs> Wyszłam mu na pysk, nie wierzę w siebie.
O! Co, dostał paletą w łeb?
Dostał. On jest bardzo głośny, nie?
Słyszałem to.
Ja go słyszałam cały czas, wiesz, i mówię, kurde, czy on stoi w miejscu? Dobra, poszedł sobie ode mnie. Ble, ble, ble. Idzie pani Pupa, już widzę, że do dybydy.
Pupa, pupa idzie do nas.
Pani Pupa z nami pogra troszeczkę.
I tak, i będziemy w drugim meczu, już będzie Marta z nami. Aha, tu zrobili.
Zaś mi tu idzie, no...
Jezu, ale powiem ci, że no gubię się trochę. Znaczy nie tyle... A tu jest gen teraz.
No troszkę więcej przejść. Ale nie wiem, czy tutaj jest ogródek otwarty, Grzesiek. Zaraz zobaczę koło bramy. Tak, koło bramy jest teraz tak, że masz taki ogródek otwarty, wiesz? Troszeczkę, takie przejście. Mm, od, te, od tego miejsca, gdzie... Czekaj.
A gdzieś ty poszła tam?
Mm. Takie miejsce jest, co się po schodach na dół schodziło i tutaj za bramą, yy, ta brama była taka zamknięta. I się tutaj szło na lew, prosto do, na dole do takiego safe spotu jakby, a tutaj Leon stał z tymi zombiakami?
Hmm?
Czy kto tutaj był za tą bramą? Bo ja ci powiem, że on ma taki terror jakiś duży, że ja nie wiem.
Ja go cały czas...
Robię w, na środku tej sali, ten główny hall, ale na górze, tak po schodkach trzeba wejść.
Mhm.
To, to jeszcze tutaj gena to jeszcze nigdy nie widziałem tutaj w tym miejscu. Z tyłu za tym wielkim posągiem w głównym hallu.
Mhm, mhm. Dobra, ja robię na zewnątrz tutaj w tym ogródeczku.
No właśnie ten ogródek bym chciał zobaczyć.
To musisz wyjść na zewnątrz jakby do głównej bramy, koło recepcji.
To widzę to. No bo ja widziałem, że tam był. Po, poszłaś tamtędy. Gdzie on jest? Aha, on idzie tu.
Nie wiem, on ma jakiś terror strasznie duży. Chyba że to przez tą mapę tak mi się jakoś, nie wiem.
Dobra, teraz goni tego Dawida. A coś, coś gościu nie ogarnia, ci powiem, wiesz? Dobra, idzie tu do nas?
No wiesz co, no tutaj na tej mapie, jak on chce sobie tego speeda włączyć, no to ciężko, bo tutaj jest dużo zakrętów, nie?
Nie. No, tu nie, nie wykręci.
Także mu troszeczkę żeś mu plany pokrzyżował.
No Peszek, dobrze się nie wyłącza.
I zobacz, jak mam sexy, kupiłam miniówę. Patrz, jak jestem hot chick. Po prostu. Ale Zarinka to w ogóle ma figurę. Nie, ona jest tutaj w ogóle ładnie zrobiona. Takie ma zgrabne nóżki, bo niektóre to takie jakieś graślame.
Idę tutaj do tej toalety. Aha, tutaj w tej toalecie też zawsze było. Czy jest tu jakiś ten?
Hmm.
E, wiesz, gdzie prysznice, nie?
No, deszczyk pada. Jak ja mam make-up, no nie, no nie pogadasz.
Pozmieniali, pozmieniali. A ty tam kończysz?
No ja sobie Zarinę się napalam.
A czy to jest do ugrania? Widzę, że to jest do ugrania, więc jakby nie patrzeć, pierwszy mecz.
O, no, no, no nie mów hop, bo jakiś kuźwa zaraz się strażnik, nie, pożeracz nadziei włączy, to będziemy mieć wszyscy mory i będziemy leżeć.
Mówisz?
Nie wiem, no jak on miał już dwa totemy na start, klątwy, dwie zniszczyliśmy.
To myślę, że jeszcze ze dwie...
No jeszcze, z... ile ogólnie może mieć?
Nie wiem.
Hmm. Może mieć trzy? Nie, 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 nie wiem, kurde, już nie wiem.
Nie wiem, chciałbym zobaczyć jeszcze ten ogród.
Nie potrafię się skupić, ja dawno w to nie gramy, ja po prostu już nawet nie widzę, jak wygląda killera, ekwipunek. Dwa dodatki i cztery perki.
Połowę gena mam.
Znaczy umiejętność.
To na razie już nie rób gena, szukaj sobie tam coś innego. Ja tu tak...
A Jillka tutaj robi gena. Szukaj sobie tu coś innego. Mam jakąś mapę, ale co ta mapa da nam na przykład? Nic, okej.
Totema jakiegoś szukaj. O kurwa, on tu idzie. Żebym ja skończył, bo ja już mam końcówkę.
Okay. O, o, Zariny ryj na cały ten. O! Takiego zbliżenia to żeś ta nie widzieli. Taka, powiem wam, że nie jest zbyt ładna. <laughs> Z takiego ujęcia. Dobra, mapa mi się wyczerpała. Aha, już. Dobra, no to co, porobione, nie?
No porobione i teraz ci powiem.
Jill, jaką masz twarz?
Byle się tylko ładnie teraz wrócić.
Szybki mecz.
No na Oniego tutaj to ciężka ta... A tu jest ta biblioteka.
On nawet się nie ładował, nie?
Ty rzeczywiście na górę nie można wejść, za, za ten, zapierdolone jest tu tym wszystkim.
Mm.
Ale można zejść jeszcze niżej. Aha.
On będzie piwnica chyba, nie?
O kurwa, to ja.
Grzesiek. No. Miało być easy. Tu brama przy recepcji jest otwarta.
No właśnie też biegnę. Zostawił mnie. A, a tu jest taki ogród, wow.
Jeszcze na punkciczki. No, tam jest to całe otwarte do tej bramy aż, wiesz?
Mhm.
Dobra, uciekaj, Grzesiu. O, jak powiem ci, że ciężko miał. Jakby cię wziął, to by skisła chyba.
<laughs> Ale chciał. Widać było.
Mm.
No.
No, biedny coś, powiem ci, nie ten.
No biedny, no nie dał rady. Ale dobra. Chciałem zobaczyć tą mapę, to najważniejsze, udało się. Punktów za dużo nie ugrał.
No, ale na szósty prestiż ma tego niego. Hmm.
O proszę. Kolejny mecz. Y...
Klątwa, a klątwę nieumarły miał i ruinę.
Mhm, mhm.
Mhm.
Kolejny mecz będzie ten. Marta będzie. No i jesteśmy. I Marta jest z nami.
O Jezu, witajcie.
Jestem, dzień dobry.
Przepraszam.
Jezus, tam coś chyba spadło.
Ja już oczywiście, no jak zwykle, nie? Witamy się, a ja tu rozpiździel robię, jeden wielki. Powiem wam tak, ym, GeForce nie działa, więc bardzo przepraszam za to, że ta mapa jebie po oczach, bo to jebie po prostu.
Um, co nam powiesz? No.
Ja nie mogę tego zmienić, bo aktualizacja, oni wiedzą lepiej. Widzę, że się może wzorują na twórcach gdyby dy, także wszystko idzie dobrze.
Ghostface jak coś.
Że nic nie działa. O, nic nie działa. Mój narzeczony. O. Pewnie mi tu przyjdzie zaraz. Boję się.
A gdzie jesteście?
Ktoś mówi coś.
Mm, przy totemie gdzieś. Ale on jest u mnie, więc nie polecam.
Ja polecam. Ja go kocham.
Kogo sobie weź.
Ale on nie chce zawsze być ze mną.
A gdzie jesteś? Ja ci go oddam.
To jest bardzo toksyczny związek, bo niektóre mecze on wie. Udaje, że mnie nie zna. A są takie, że się pobawimy.
Ja bym chciała, żeby on udawał, że mnie nie widzi.
Aha, bo ja nie mam tego. Boże, co ja wziąłem? Nie wziąłem leczenia. O ja pierdzielę.
Mi jakby na chatę chłop wbił, tak przebrany jak on. Ja bym się zeszczała z ekscytacji, <laughs> zamiast się bać.
Wczoraj byłem w, czy wczoraj? Tak, wczoraj byłem w Auchan i przebierałem się za niego.
O kurwa.
W sensie była maska, ubrałem.
On mi zrobił złe rzeczy. No, no udaje, że mnie nie zna właśnie.
Ja kupiłam wczoraj w Pepco taką.
Taki on jest.
Chciałem do auta, słuchajcie, tak na tył tego.
Gdzieś jest mój chłop, a nie. Ty mnie ganiasz tu? E, daj spokój. Ale brzydką masz dzisiaj, brzydki strój. Nie zrobisz mi krzywdy.
Aga, ganiaj się, ganiaj się tam ładnie z nim, ganiaj.
Ale jestem narażona.
Ale nie tu, Aga.
Ale to wiesz, ja nie mam... I don't have a choice. Ja nie zdążę do tej palety. Mm-mm.
Nie zrobisz mi krzywdy. Poszłam na terapię, wyleczyłam się z ciebie. <laughs> Jak on zapierdala, jak on zapierdala.
Wy się dalej ganiacie w tym szaku?
Ale on dostanie kurwy, wyłączy się zaraz chłop, nie?
Aga, co ty mu robisz, takie kuku? Aha, bo wy tutaj jesteście koło mnie.
Ja już leżę. Dalej, te, ile to narażenie trwa? No, kurde, bardzo.
No i jeszcze mnie wybuchło mi tu. Nie, no idźże chłopie.
No, wszystko moja wina.
A, masz paletę w łeb.
Jestem pod paletą.
Ja wiem, gdzieś tu się zaraz...
Mini ubrałam, a jak on mnie traktuje.
Ja pierdzielę, nie zdążę!
Dawaj. Dziękuję, Dwight, jesteś po...
Jezu, co ja zrobiłem? Nie <laughs> Bo ja zdechnę tu.
Nie mogę przejść!
To było dobre. Ja nie wytrzymam tu.
Ja już nie mam jak się w ogóle bronić.
Zablokowałem wszystkich.
Wszystkich, nawet go.
A ja się wychylam za ekran jak taka głupia.
Bo szczerze mówiąc, bo on nie, on nawet, on się nie <laughs> ruszał w tym momencie, tam było za dużo ludzi. Ja byłam w niego wsiąknięta w ogóle. Dwight.
Nie gadaj, że on tam gdzieś został.
Ghost?
No? Nie, biegnie.
Ghost stał przy palecie, ja stałam, ty i jeszcze Dwight.
Aga, masz leczenie?
Mm-mm. Właśnie Houston mamy problem, bo ja bym musiała... A, mam totem, to już będę miała za chwilę leczenie, tylko żeby on mi tu nie przyszedł. Ale on chyba tego E gania teraz.
Mhm.
Ale bardzo długie jest to narażenie, ja pierdzielę. Już tam kapkę zostało, żeby się skończyło i mnie uderzył.
Dobra, ja robię w tym małym domku.
Kuźwa, z palet chyba cztery dostał w pysk. Na tym narażeniu jeszcze latarą go robiłam. O, biedny E.
O, tutaj. Mhm. Eee. Eee.
Eee. Dobra, jestem wyleczona. Easy. Too easy. Czy ma barbę.
Zaraz się dowiemy. Idzie do mnie?
Będzie szedł przez budynek?
Ach, goni mnie.
Mhm.
To ja ściągnę.
Dobra, ja też. My to uleczymy. W ogóle latarki mają mi zro- zmienić.
Okej, jaki ty masz ładny skin.
Ja od seksy kupiłam sobie, zobacz.
No widzę właśnie.
Ale jaka dupka.
Mm.
<laughs> Grześ. Mm.
Mhm. <laughs>
O kurde, gdzie on tu gdzieś jest. No i znowu ja, tak? Super.
No chcę to skończyć, no.
On ma już dosyć.
Aga, co tam razisz go?
No, zrobię mu.
Kuku.
On udaje, że mnie nie zna, niech spieprza. Jeszcze mam y, tego D S A, znaczy Dead Harda.
Idziesz tu do mnie?
Mhm. Um, Dwight go tam y, latarką szczuje. Dobra, zostawił mnie. Dwight go wziął na siebie. Fajnie, dziękuję.
A tu gdzieś kończyłem i co? Skończyłem to? Dziab... Nie, kopnął to. A.
Muszę się jeszcze wyleczyć do tego, do totemu, a jest dość blisko. Oko. Ale ten głos też jest blisko.
Tutaj mam dwa geny i one są blisko siebie. Kuźwa, wiecie, to może być problem.
Ja już się nie będzie dało pyrkać latarkami, nie?
Mhm.
W D B D. Wylecz mnie, Dwight.
Dlaczego?
Bo zmieniałem latarki. O kurwa, weszłam mu w ten.
Może...
A czegoś nie zmieniają?
No właśnie, może tak, pogadajmy, czego nie zmienią. Będzie łatwiej.
Byle dojebać do pieca nas. Byle człowieka do gnoju, jak to Tumberski gada.
No.
Ja już nie zrobię tego, nie mam... Mhm. Dodupił mnie w końcu. Mhm. Oj, Dwighcik, nie da rady, bidulu, nie da rady.
Robicie coś tam? Znaczy w sensie...
Mhm.
Aha, no bo ja też mam kapkę.
Ja mam połowę.
A. Poszedł do was jak coś. Yy...
Mhm.
Dwie osoby gena robią, tam poszedł.
No to właśnie tam poszedł.
Tak, no. Dobra.
To co? Kończycie, czy ja mam... Dobra, to ja, to ja skończę swojego, bo ja już mam...
Kończ, kończ. On ze mną.
dziewięćdziesiąt.
Pawki mnie się skończyło już. <laughs> Sorry na to te
O!
Dzięki.
najgłośniej. No, adrenalinka wjechała, co?
Mhm.
A. Aga, idę po ciebie. Chyba że tutaj ktoś... Bo oni tu wszyscy biegną, czekaj.
Ale ten Dwight bardzo taki fajny, pomocny chłopak. Naprawdę.
O, otworzył bramę.
Tam naprzeciwko.
Jake jaki... Tu?
Nie, ta, tamtą.
Słuchaj...
Na wprost jak yy, widziałaś.
Aga, poczekaj.
On tu idzie.
Ale wie, że już nie ma szans, że...
Ładuje się na nas. Pieprzeć trzeba. Oj, w drugą stronę, tak?
On każe nam wejść do ten.
Nie.
Tak.
Aga, gonicie.
Mm-mm. Robi mi, no właśnie, mówię, nie? Że tak wcale tak nie jest. Nie wychodźcie jeszcze. Kurwa, to nie jest ta brama.
No nie.
Jest ta brama tu.
Nie.
Ja pierdolę.
To nie ta. Aga, chodź.
A kto jest kim? Claudette, tak?
Claudette, no. Idź prosto, prosto, prosto.
I na lewo?
Prosto jej na, na prawo. Gdzie na lewo?
Na prawo, prawo, ć, ć, ć.
Kurde, czemu ta brama nie... A czekaj, bo on tam biegnie za wami. No właśnie
Uj.
Mhm.
chciałem to...
Uj, a nie dead, dead hard.
A ja mam samoleczenie? Jak to było? O Jezu, ile to trwa?
<laughs> Jak to było? <laughs> Tak, że się tu kurwa bramy się czas kończy.
Ja pierdzielę, jak to długo trwa to samoleczenie.
Dobra, ja się będę
Po cholerę ten perk.
Pa.
czołgać.
On mnie goni.
Otwieram tą drugą bramę, bo mnie szlag zaraz tu trafi.
Dwight tu jest z latarką.
Czemu on cię tam nie leczy?
Bo on czeka z latarką, wiesz?
Ja pierdzielę.
Musi tylko wyczerpanie zejść i będzie dobrze. Jezus, a czemu te podnoszenie takie długie? Aha, bo krwotok i to nawet na podnoszenie działa. Ja pierdzielę. Myślałam, że tylko...
Wiszę.
Wiem.
Czy jesteś tam?
Aha, zaciąłeś mnie, okej.
Kurde, nie mogę się ten... Nie z tym leczeniem to jakieś nieporozumienie jest, to ja to zostawiam.
O kurwa. Kurwa, no co za ciul jebany. Myślałam, że mnie puści. Dwight cię uratuje.
No ale będzie leżał.
Będzie leżał. Patrz, nie uratuje cię.
Nie.
To ja teraz może.
Nie, zostaw mnie.
Idzie?
Tak, ściąga.
Uważajcie, znaczy ten, bo tu jest hak już od razu.
Endgame.
Po endgame.
Zaraz nas zje.
No jeszcze mamy trochę czasu.
Nie!
Kurde.
On mnie goni. Dead Hard.
Jak tam?
Pełznę.
Dopełzniesz, Aga?
Nie wiem.
Marta?
Tak.
Nie wiem.
Wyszłam.
Marta?
<laughs> Nie, Dwight!
Podnosi tak, dopełznę.
Nie!
No i?
Dopełzłam.
U, ja też.
No ale Dwight!
Ale Dwight chyba nie dopełzł. Nie, Dwight nie dopełzł.
Zostaw go, ty gnoju jebany!
<laughs>
Kurwa. No nie, no nie może umrzeć.
Cofajmy to. <laughs>
O Boże, trzeba mu podziękować i powiedzieć, że we are sorry.
Biedny.
No biedny, bo on był taki mi pomocny.
Nie.
O.